Pan wójt w mediach społecznościowych organizuje coraz częściej aukcje, licytacje charytatywne. Na czym one polegają i cóż to jest za pomysł, jak on się zrodził?
No ja mogę powiedzieć, że od początku kadencji generalnie staramy się pomagać dzieciakom, które są potrzebujące, są chore bądź też w jakiś sposób ułomne. Skąd to się wzięło? No wzięło się stąd, że ja sam mam w rodzinie dziecko, które jest chore. No oczywiście nie jest to jakieś znaczne schorzenie, natomiast mam świadomość tego, ile kosztuje to leczenie, jak dużo wymaga czasu, energii i poświęcenia od rodziców. No i w związku z tym postanowiłem, żeby no, po prostu pomóc innym, tak? Dzieci są tutaj na terenie gminy Rzekuń, które mają bardzo poważne schorzenia. No i tak to się zaczęło, prawda? Zaczęło się tak naprawdę od strażaka z miejscowości Rzekuń, który miał bardzo poważny wypadek komunikacyjny. No i rozmawialiśmy z rodziną, żeby w jakiś sposób go wesprzeć. I w pierwszym roku kadencji zorganizowaliśmy bardzo duży bal charytatywny, który zakończył się olbrzymim sukcesem. Uzbieraliśmy tam kwotę około 10 tysięcy złotych. Do tego doszły jeszcze inne akcje, które zorganizowaliśmy, więc ta pomoc była bardzo duża i taka namacalna. No, zaczęły się zgłaszać tutaj inne rodziny, które rzeczywiście takiej pomocy potrzebowały. No i w związku z tym podjęliśmy akcję, no między innymi zbierania korków do serduszek, prawda, bo to też bardzo szybko się zaczęło. Więc we wszystkich placówkach oświatowych na terenie gminy powstały takie serca metalowe, gdzie są zbierane korki. Te korki następnie sprzedajemy i przekazujemy na chore dzieci. Natomiast same licytacje, no przyznam, że pandemia COVID-a, koronawirusa uniemożliwia nam organizację balu charytatywnego, gdzie właśnie tego typu fanty sprzedawaliśmy i ten dochód przeznaczyliśmy na chore dzieci. W związku z tym postanowiłem, że w tym roku, w każdym miesiącu będę wystawiał na licytację charytatywną właśnie jakąś taką rzecz, która będzie unikalna, unikatowa, no i mogę powiedzieć, że bardzo atrakcyjna, tak? No do tej pory mogę powiedzieć, że to, co wystawiłem, no, sprzedaje się bardzo dobrze. Sam jestem wręcz zaskoczony, bo wystawiłem taki ręcznie robiony zegarek, który sam odnowiłem, tak zwany kareciak. Jest to zegar zabytkowy, który raz został wylicytowany za kwotę 800 zł, następnie przekazany po raz wtóry na licytację. W tej drugiej licytacji ktoś wylicytował go, pan Andrzej Nakielski wylicytował go za kwotę 1500 zł. Także no mogę powiedzieć, że aukcja zakończyła się bardzo dużym sukcesem. Wcześniej to było krzesełko, które sam odręcznie zrobiłem i też wystawiłem na aukcję. No w chwili obecnej jedna z firm, która jest na terenie naszej gminy, firma Ledline, przekazała nam koszulkę Roberta Lewandowskiego, która jest na licytacji. W pierwszym dniu licytacji osiągnęła kwotę 2,5 tysiąca złotych. Także myślę, że już ta licytacja zakończy Już jest wielki sukces w ogóle tej licytacji, natomiast no myślę, że ta końcówka może jeszcze zaskoczyć. Myślę, że kwota będzie sporo wyższa, tym bardziej, że piłkarz jest z górnej półki. No i myślę, że jedyny tak utytułowany piłkarz na terenie kraju, prawda? <clears throat> Także kolejne licytacje mogę powiedzieć, że no staram się skłaniać różnych przedsiębiorców do tego, żeby te fanty przekazywali na te aukcje charytatywne. No i przyznam szczerze, że też jestem zaskoczony, ponieważ okazuje się, że w gminie Rzekuń mieszka bardzo dużo ludzi o dobrym serduszku. To nie tylko przedsiębiorcy, ale też osoby prywatne, ponieważ przychodzą do mnie mieszkańcy, przekazują różne rzeczy, proszą, żeby wystawić na licytację. Już trochę mi się tego uzbierało. Natomiast też zgłaszają się właśnie przedsiębiorcy i przedsiębiorcy dają, no mogę powiedzieć, że takie bardzo wartościowe rzeczy. Ja staram się jeszcze je w jakiś sposób udoskonalić, tak żeby były unikatowe i wystawiać właśnie na tego typu aukcje. Oczywiście cały dochód jest przeznaczany na dzieci, które potrzebują takiej pomocy. Oczywiście ja za każdym razem weryfikuję, czy taka pomoc rzeczywiście jest tutaj konieczna. Pieniądze trafiają na konto bezpośrednio fundacji z przeznaczeniem na leczenie takiego chorego malucha. No i mogę powiedzieć, że te aukcje tak naprawdę stały się preludium też do tego, żeby zrobić tą dużą akcję taką wybudowania właśnie domku dla rodziny potrzebującej. Ja przez ponad rok poszukiwałem sponsora i osoby, która no, byłaby w stanie wyłożyć środki finansowe na budowę tego typu obiektu. No jak Państwo się na pewno domyślacie, nie jest to proste. Natomiast właśnie po sukcesach tych aukcji i takiej namacalnej pomocy okazało się, że znalazły się osoby chętne, o których ja wspominałem wcześniej. Głównie to jest grupa, Kurp Grupa z panem Przemysławem Piersą, który tą grupą kieruje, jest deweloperem i stawia tutaj domki właśnie na terenie gminy Rzekuń, który postanowił, że tutaj wesprze tego typu działalność, także duży ukłon w jego stronę, ale też samych mieszkańców, bo ja przyznam, że tutaj naprawdę mieszkańcy licytują te wszystkie fanty, przekazują środki finansowe, także no mam nadzieję, że coś dobrego tutaj robimy i mam nadzieję, że będzie tego coraz więcej, choć nie chciałbym, żeby mój Facebook sprowadzał się tylko do licytacji charytatywnych, ponieważ głównie, nie ukrywam, że głównie służy do prezentowania tego, co robimy na terenie gminy Rzekuń, jakie inicjatywy powstają, jakie są inwestycje. Natomiast myślę, że to dobrze wkomponowuje się w rolę samorządowca i samego samorządu, ponieważ uważam, że zarówno wójt, radny, jak i sołtys to są osoby, które powinny pomagać mieszkańcom na każdej płaszczyźnie, nie tylko na takiej płaszczyźnie, żeby wybudować kawałek drogi, chodnika, ale też zapewnić jakąś strawę duchową czy jej kulturalną, ale też taką typowo materialną pomoc, jeżeli oczywiście taka potrzeba jest.
Zatem zachęcamy na Facebooka pana wójta. To jest prywatny Facebook pana wójta Bartosza Podolaka.
Tak jest.
Tam można obserwować, sprawdzać i licytować wystawione przedmioty.
Zachęcam. Mogę powiedzieć, że to są przedmioty są nie tylko związane ze sportem. W chwili obecnej mamy koszulkę Roberta Lewandowskiego z oryginalnym podpisem. Natomiast mogę już zapowiedzieć, że w miesiącu maju na licytację będzie przeznaczona konstytucja z podpisem i dedykacją marszałka Senatu oraz dwoma kryształowymi szklankami, pięknymi zresztą. Także już mogę zapowiedzieć, że można się do tego szykować, prawda?
Zachęcamy. Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie.